Dzień dobry.
Dzień dobry, po długiej przerwie. U mnie. <laughs>
Przyjechaliśmy nad Wisłę, gdzie w zeszłym roku krowy trochę zdemolowały mi samochód.
Oj, tak, to źle wyglądało, rozwalony reflektor, porysowany samochód, no, niedobre.
Ale jeździ. Najważniejsze. Przyjechaliśmy na pełnym luzie, bo próbowaliśmy się dostać tu na drugi brzeg, ale nie ma takiej możliwości, niestety. Także wróciliśmy w to samo miejsce. Natomiast dzisiaj z takim założeniem na pełnym luzie i wiem, że tam stoi kosz, ale nie mam innego siedziska. Także szybko wędki i pełny relaks.
Dokładnie.
Wszystko jest przygotowane, jeszcze nie zarzucone, jedynie lewą wędką rzucając warkocz od razu urwałem studwudziestogramowy koszyk, także została nam tylko setka. Jakoś będziemy z tym żyć. Uciąg przepotężny, woda wysoka. Zobaczcie, tutaj wszędzie była woda, jeszcze pewnie z dwie godziny temu. Także mamy bardzo mocno opadającą Wisłę. Ale spróbujemy, no bo czemu nie? Jest majówka, na zbiornikach nie ma szansy usiąść nigdzie. W popularnych miejscach na Wiśle też nie ma szans. Także wybraliśmy się po prostu w dzicz, gdzie nikogo nie ma. To jest taka dzicz, że w tym roku już nawet krów nie ma. Plan mamy banalnie prosty na to łowienie. Aż za prosty chyba. Mam tu Wonder Blacka z double limem w stosunku chyba jeden do dwóch. I bardzo długie przypony, takie nie wiem, z półtora metra. Odtąd dotąd. Także długie. I na lewy kij, który będzie w warkoczu, tak sobie założymy jakąś dendrobenę, a może dwie się zmieszczą. Nie wiadomo, ale chyba jedną. No widocznie jedną. Jak będzie za mało, będziemy później dokładać większy hak. Tu mam ze trzy żywe białe, ale jeszcze gdzieś mam spakowane. Jakąś pinkę, o, tej już nie ruszamy chyba, lepiej. Ta jakaś żywsza się wydaje. Dobra, kilka do koszyka, nawet dużo, a co? W zeszłym roku, kiedy tutaj byliśmy, to nie połowiłem, pamiętam. Było słabiutko, był chyba jeden kleń spod brzegu, jeden kleń z warkocza. Chyba tyle. W nurcie nie ma absolutnie żadnej szansy łowić tutaj. Zaklipsowałem się kawałek przed zaczepem, gdzie urwałem. Także prosta sprawa do rzucania. Jeden z głowy. Drugi zdecydowanie mniejszy haczyk, bo chyba rozmiar osiemnaście. Tak już powiedzmy, że z nadzieją na ryby. I myślę, że tu zaczniemy od jakichś pineczek, czegoś takiego. Ile wejdzie. Klasycznie. Śmierdzą strasznie, także liczymy na węgorze, sumy i wszystko inne. Weszło chyba pięć. I tą wędką gdzieś wzdłuż brzegu, po prostu. I z grubsza po robocie. Idziemy coś zjeść, bo już późno. jedenasta trzydzieści. Głodni. Grilla czas zacząć, bo to o to dzisiaj chodzi. Wędki nic. Wiadomo, że samą kaszanką się człowiek nie naje. Trzeba boczku. Ja tylko nakładam, to jest moje zadanie na dzisiaj.
Po twojej stronie łowienie, a po mojej grillowanie.
Uj, uj, uj. Krowy przychodziły tu niszczyć samochód i się kąpać. Ryb nie widać kompletnie nigdzie. Żadnego oczka, spławu, nic. Nawet rybitwy przelatywały i zmartwione leciały dalej. My tutaj byliśmy, jeżeli się nie mylę, w czerwcu i coś tam się już zdarzało. No zobaczymy w maju. Mamy branie, ale numer. Mega delikatne. Zadrga jeszcze raz i tniemy to. Ale się obraziła, już nie drga. Powiem wam, nie jestem pewny, ale chyba mamy. Jak mamy, to na pewno nie smoka. Mamy tu zielsko. Nie, nie ma, nie ma. <laughs> A, już myślałem, ale robak sfatygowany, także coś tu było. No tak, tego się można było spodziewać dzisiaj. <laughs> Nawet zanęta jeszcze nie wyleciała z koszyka. To bardzo szybko, chyba ją za mocno wycisnąłem trochę. Dołożymy do tego, do tej dendrobeny, takiej już niezażywej, a ze dwie pinki. A co? Dzisiaj mają grubo brać. Okej, od razu zobaczymy też drugi kij. Ale tu widzę, że pinki nieruszone. Kooperowanie tymi przyponami długimi ciężkie. No i fajnie. Znowu po robocie. Ale ten ruch szczytówki już tak mnie zainteresował, więc może jednak tu posiedzimy trochę. Z racji tego, że pewnie wiecie, mój odcinek Wisły bywa bardzo zmienny i ta woda tu często robi uu do góry albo fu na dół. To wbijemy sobie taki mały patyczek gdzieś, tylko tu grząsko trzeba uważać. O, na linii, gdzie kończy się woda. Będziemy mogli obserwować, czy rośnie, czy opada. Szczytówki, he, tak trzeba. Tak musicie. Oj, gorąco wierzę w cokolwiek dzisiaj. Może się coś wkręci. Jako aperitif boczek. Jakieś warzywa, nie wiadomo po co na później. Smacznego. Ciężko widelec być. Dobra. O nie! Ale było branie. O! Może jeszcze? Akurat boczek, no. Ale złośliwe. No zostawię tak jeszcze na chwilę, bo mi został plasterek boczku do zjedzenia. Także zaraz tu wrócę. I teraz czekam trzydzieści sekund, czy coś się wydarzy. Ten lewy kij cały czas się przegina, bo on jest w bardzo mocnym nurcie. No ale nie wygląda na to, żeby rybka chciała do nas wrócić. A może mnie zaskoczy i tam wisi duża ryba, tylko się nie rusza? Chyba nie. <laughs> Zobaczymy, czy jest przypon, bo to też nie wiadomo. Przypon jest, robaków zero. A tu było z pięć pinek, nie? Także ładnie coś tam próbowało. To założymy znowu. No a co? Ciekawe, co to mogło być, nie? Obstawiam, że kleń. Chociaż klenie zwykle bardzo agresywnie biorą. No, branie było piękne. Telepało tym kijem i telepało, tylko Tomek musiał zjeść, wiadomo. Priorytety.
Ło! Ktoś tu odkręcił hamulec i zapomniał. Zaczep. Koszyk wszedł w zaczep. Nie do wiary. Ale poczułem rybę od razu. O, koszyk wyszedł. I rybę chyba też mamy. Nie wiem, czemu ja poluzowałem ten kołowrotek. <laughs> Cóż za potężną rybę złowiliśmy. Aha. No nie za dobrze. Yy, no cóż. Mamy potężnego kiełbia. No jak na kiełbia to duży, nie? Basia, złowiłem kiełbia. Ale jak na kiełbia to chyba serio duży. Ładne, nie?
Ładne, ładne.
To po ostatnich karpiach po dziesięć kilo jestem trochę nieusatysfakcjonowany tą rybą. <laughs> A branie zrobił piękne. Myślałem, że będzie fajna ryba. Dobra, no dołożymy pinek po prostu, bo zostały dwie. Hopa, hopa. Nie ma tego złego. Przynajmniej nie na zero, nie? Mamy dzisiaj pełne słońce. Pełniuteńkie. Ani jednej chmury ma dzisiaj nie być. Także nie ma co się oszukiwać. Z jakimiś fajnymi rybami liczymy dopiero na wieczór. Chyba że nas miło zaskoczą. Przystawka była, danie główne. Smacznego.
Voilà.
Na lewej wędce robimy zmianę. Bo się nie dzieje, nie? A powinno. Ja bym wolał, jakby się działo. Ściągamy robaki niepotrzebne. Tu mam takie stare białe, nie? No ale to takie stare, że uuu, w samochodzie czekały. Założymy ze trzy. Coś tu przeżyło. Problem mamy tylko jeden. Mianowicie rzucając w sam warkocz, przy każdym rzucie gdzieś zaczepia mi się koszyk, także przerzucę po prostu kawałek w nurt, może mi gdzieś zniesie na w lepsze miejsce. Czyli rzucę po prostu kawałek bardziej w lewo niż wcześniej. Przerzucimy jeszcze drugi kij. Robaki są. O, wyszło? Nie. Zaczep. Mam tutaj gdzieś jakiś przepotężny zaczep w wodzie. I nieważne gdzie bym rzucił, to go łapię. I nie chcę puścić, nie ma szans. O, i urwałem wszystko. O nie, wiązanie od nowa. Cały zestaw poszedł. Gdzieś się koszyk przewiesił. Miałem przypon z żyłki zero czternaście, więc no zdecydowanie najsłabszy element zestawu, a i tak puścił zestaw. Musimy coś tu zmienić, bo to jest takie... nie działa. Był tu jeden strzał na tę wędkę, ale bardzo, bardzo delikatny. Tak się przynajmniej wydawało, że strzał. Nie wiem, czy się po prostu nie przerzucimy na łowienie tu. Na długość wędki będzie cztery dwadzieścia. Innych pomysłów brak. Najgorsze jest to, że to chyba był mój ostatni koszyczek stugramowy. Ale bywa i tak. Wiązanko. Zobaczymy. Zestaw zrobiony. Nowy. Koszyk siedemdziesiąt. Chyba jeszcze dłuższy przypon zrobiłem. O, nawet na pewno. Z półtora metra na bank. Próbujemy obok siebie.
Za daleko rzuciłem. <laughs> Mieliśmy dosyć wysoką wodę na Wiśle przez dłuższy czas, więc podejrzewam, że sporo kamieni dużych się tutaj mogło nanieść. Albo jakieś drzewo, albo coś takiego. No koszyk siedemdziesiąt z kolcami się nie trzyma. Nie ma szans. Ale gdzieś tu by tu spłynie, więc powinno być ok. Natomiast poza tym jednym braniem i jednym kiełbiem mamy absolutną ciszę. O, ale też mamy zaczep. Trochę kicha. Tu jest przypon zero dwanaście, no przecież <laughs> powinien puścić. O, coś puściło. Przypon zmieniony. Też założymy pinki, tak jak było. Tutaj na szczęście nam koszyk przeżył, bo zaczyna mi brakować tych rzecznych koszyków powoli. Tak się łatwo zrywa, a ciężko się kupuje, bo trzeba wydać pieniądze, ja tam nie lubię. Ciutkę bliżej, po prostu się przesuniemy. Tu nie ma szans łowić już, <laughs> niestety. To chyba będziemy próbowali rzeczy dziwnych. To by było na tyle. Chyba nic lepszego nie wymyślimy. O, niespodzianka. No było jakieś stuknięcie, mamy uklejkę. <laughs> No to druga ryba, nie jest źle. Bardzo delikatne było. Myślałem, że się nic nie zapięło, ale jest. Uciekaj. To słuchajcie, mam taki pomysł, bo tam brania są, ale ryby nas nie satysfakcjonują, delikatnie mówiąc. Weźmiemy dendrobenkę, tylko poszukamy jakiejś malutkiej, jakby się dało. O, od razu się udało. Powinna się zmieścić na haczyk. Jedno co? No potężnie, potężnie wieje. Coś mam ostatnio pecha do tego wiatru. No zobaczymy. Czyli generalnie zamieniłem. Na lewej miałem dendrobenę, mam na prawej. Uff, może, może coś. Prawa wędka na dendrobenę. Mega delikatne dwa stuknięcia były. Ale były. I się skończyły. Wiadomo. Tak? Już? Po wszystkim? Uuu. Ale coś czuję, że to nie będzie duża ryba, bo sobie nie może z dendrobeną poradzić. Sprawdzimy tu, czy jest dendrobena na pewno. Obstawiam, że nie ma. I słusznie. No nic z niej nie zostało. Poradziły sobie dziady. Spróbujemy jeszcze raz pineczki. No i może faktycznie pójdziemy zaraz po kukurydzę. Zobaczymy tę drugą wędkę, bo co, coś tu pukało. Też już miałem zaczep, ale numer. Haczyk jest, robaków nie ma. No i sprytne dzisiaj te rybki mamy. Też założymy dużo pinek. Ile wyjdzie na hak? Obstawiam, że ponad dziesięć. dwanaście. Ładnie wygląda.
No już w ogóle w tę dziurę wrzucimy. Zobaczymy. Pełny relaks. Aż żałuję, że nie mam dzwoneczków dzisiaj. Znaczy w ogóle nie mam dzwoneczków, ale akurat dzisiaj by się mogły przydać. Coś mamy. O, nie nagrałem brania. Przepraszam. I to będzie prawdziwy potwór. W końcu. Uff, moc. Ale ryba. Uhuhu. Masakra. <laughs> Opa. Dobra, jeszcze raz dorzucę pinek. Zobaczyć, czy mam gdzieś kukurydzę. A zaraz zaczną ryby brać. Prawie na pewno. Uwaga. O nie! Żebyś tu nie nalało wszędzie. Ho, ho, ho. Się dzieje tu. Bardzo miło w ogóle ze strony pana, bo płynął prawą stroną od nas i przepłynął specjalnie na drugą, żeby nam tu nie, nie poprzeszkadzać za bardzo. No, to czekamy na potwory. Jednak nie biorą po tym, jak pan przepłynął. Ale mam kukurydzę. Poza tym potrzebny jest deser po jedzeniu. Sprawdzę, czy dobra, wiadomo. Dobra. Kukurydza chyba nie zatruta, także trochę sypniemy do zanęty. Nawet sporo. Będziemy ją też w jakiejś tam ilości podawać. Zobaczymy, czy się coś rozkręci, nie? Zobaczymy, czy tu też mamy jakiekolwiek robaki jeszcze na zestawach. Tu mamy. To ten zostaje i robimy to ta. Jest plan. Plan zakończony. Pierwszy. Tu pewnie robaków nie ma, bo szturchnięcie było na pewno. A jednak są. Hmm, ale wymemłane robaki, matko. Nie fajne. Założymy jedną kukurydzę. Tylko jakąś ładną. I będzie to tam wisiało dłuższy czas teraz z kukurydzą. Zobaczymy, czy podejdzie coś innego niż uklejka i kiełb. I tymczasowo idę do tyłu, do Basi, do słońca i tam, gdzie mniej wieje, bo tu już aż ciężko wysiedzieć. Do zobaczenia. Żeby się nie ugotować, zdjąłem kamerę, bo teraz już ciepło i spięła się tu. O ty mętu, ty! Na kukurydzę w końcu miałem branie. Ale malutka była. Niestety, nawet nie widziałem co, ale malutkie. Łowimy już ponad cztery <laughs> godziny. Miałem trzecią rybę na haku. Masakra. No cóż, powtarzamy szybko po prostu. Obstawiam małego klenika, bo cóż by innego na kukurydzę, nie?
No dawaj, dawaj, dawaj. Natychmiast było. I jest od razu ryba. Natychmiast po rzucie. Postaramy się, żeby się teraz nie spięła. Ale bardzo lekko idzie. Ale jest na pewno, chociaż tyle. Chyba krąp. O nie! Krąpik, Basia. Niedobrze. No trudno. Znaczy, że Basia siedzi dosyć daleko. Zaczęło mi się nudzić, to zacząłem troszkę poważniej łowić. Częściej przerzucać i te sprawy. Ej, ale oddaj haczyk. Potrzebuję. Ech. Hop. I chyba faktycznie się jakieś rybki zaczęły pojawiać tam dalej, bo tutaj w warkoczu nie ma mowy nawet. Mają kompletnie gdzieś. Ale fajnie, może się to rozkręci jeszcze. No niestety coraz więcej zielska płynie. Brań absolutnie zero. Jedynie na prawej wędce raz na jakiś czas takie bardzo szybkie szarpnięcie i ściągam zawsze zestaw bez kukurydzy. A tymczasem idę zobaczyć, czy dobrze rozpaliłem grilla. Ech, jak wracałem po położeniu karkówki, zgadnijcie, czy było branie. Oczywiście, że było. W trakcie tego, jak szedłem z powrotem. Robaków tu nie ma oczywiście, zielsko jest. Poprawiamy. Wykorzystałem jeden pojemnik zanęty dopiero chyba w pięć godzin. <laughs> Jakoś tak nie szło. Włącza kamerę i pewnie przestanie. O, nie przestało. Nie przestało. Mamy rybę. Uhu. Grill nam się nie chce palić, odszedłem. I oczywiście odszedłem, mamy rybę. No bo jak? Ciekawe co, bo nie taka najmniejsza znowu. Nie duża, ale nie najmniejsza. Pewnie klenik. No ujo, <laughs> jaki najedzony. Oskubany. Basia, mam rybę. Uh! Dzisiaj mam średnią cztery ryby na dużo godzin. Za dużo godzin, na sześć. Strasznie chlapie. Dobrze. <laughs> Ja przypominam, że to dzień na pełnym relaksie. Uciekaj. Robimy to samo. Pięć pinek. Dobrze, zaczyna to wyglądać. Wiem, że to nie za dużo, to o czym do was mówię, ale po tylu godzinach to ja się bardzo cieszę z każdego brania. Może z brania nie, bo tych brań, skazań, szarpnięć to było mnóstwo. Z osiem. <laughs> Niewciętych. Ale tu już było widać, że to jest taka ryba, że ma płetwy i w ogóle. Może nam się trafi jakiś większy. Pinki mi wyszły z pojemnika, także wrzuciłem wszystkie do zanęty. Połowa chodzi po ziemi, trochę po półce. Mam nadzieję, że mi żadna do picia nie wejdzie. Jest nadzieja.
Jedziemy dalej. Ale rzucam i jeszcze muszę iść na chwilę, bo głodni. A się nie pali. Moc odzyskana. Idę rozpalić jakoś szybko, może się uda. Jak jest, to się nie rusza. <laughs> A teraz było na prawej wędce. Ale nie ma. A ładne branie. Robaki są. Pojedyncze zniknęły. Dołożymy. I teraz tak, siedzę tu, nic się nie dzieje, nie? Nie ma mowy, żeby było branie. Muszę tam iść, nie? Tam do grilla, bo się dalej nie chce palić. Wtedy nie ma problemu, to natychmiast. Aperitif przed drugim daniem. Karkówka podana na przypalonym talerzu. Można i tak. Smacznego. Ja już talerz odłożyłem. Nie ma. Hmm, hmm, hmm. Wyglądało ewidentnie jak drobnica. Pozwolicie, że ja sobie tylko dokończę jeść. Próbujemy jeszcze raz. Coś tam pojedli. Wracamy. Przed daniem głównym. Wrócę tutaj do kukurydzy, bo te białe czy pinki momentalnie obgryzają mi jakieś inne ryby, ale kukurydzę założę dwie na mały haczyk. Mamy już godzinkę po osiemnastej. Zacząłem łowić jakoś jedenasta trzydzieści chyba. Także chwilę temu. Oczywiście nie przekładając się jakoś wyjątkowo, tak bardziej miły czas z dala od wszystkiego, w dziczy prawie, nie? Jakby tych domów nie było widać, to jak w dziczy. Ale brakuje jeszcze jednej fajnej ryby. A, ale gorąco wierzę. O, już myślałem, że taki odjazd, ale zaczep. <laughs> Puh, aż się wystraszyłem. Wyszło, ale no niestety ryby na pewno nie ma. <laughs> A jest przypon? Jest. No cóż, metr za daleko. Miałem tam białe, których już nie mam. To jest pewien problem. Dlatego też wrócimy do mojej ulubionej dendrobeny. Zobaczymy. A, weźmiemy jedną. Trochę bliżej. Kukurydza milczy, dendrobena już było dotknięcie. I robi się wieczór, rybki zaczynają się budzić, widać. Poczekamy na coś konkretnego. Ostatnie danie. Basia, jak się bawisz po siedmiu godzinach ponad?
Super. <laughs> Fajnie.
Fajnie jest.
Słoneczko dopisuje, pogoda dopisuje.
Słonka już nie ma.
Jedzenie dobre. No słonka nie ma, no znaczy słonko jest, ale za nami.
Ryby może nie biorą, ale jedzenie przynajmniej dobre. Chyba ostatni posiłek dzisiaj, bo się dzień kończy powoli. Także smacznego.
Ale jeszcze zanim zacznę jeść, to zrobimy tak, że jeszcze raz przerzucimy dendrobenę, bo ona mi nie daje spokoju, czy obstawiam, że jej nie ma, albo jest całkiem sfatygowana. Jak jej nie ma, to zakładamy kukurydzę. Jest bardzo sfatygowana. Czyli założymy kukurydzę. Jeżeli ma się jeszcze dzisiaj coś wydarzyć, no niech to będzie już coś, co, co nas ucieszy naprawdę. Założę takie dwa małe ziarenka dosyć. No oby coś na koniec. To ja się biorę za jedzenie. Smacznego. Jest, jest, jest. Wiadomo, że w czasie jedzenia, nie? Jeszcze Basia mnie pytała, czy mi dołożyć. Odwróciłem się na pół sekundy. Branie takie, że na koszu poczułem. Wiadomo. Nie wiem, co tam mamy. To odłożyć. Pokaż się. Pewnie klenik. Podniesiemy cię? Podniesiemy. Basia, złowiłem klenia. No w końcu. Ciutkę większy. Ja po prostu muszę więcej jeść, będę więcej ryb łowił. I na kukurydzę. Na robaki nie idzie nic wciąć. Basia, klenik. Dobra, spadł mi na spodnie. Klenik.
No nie, a nie klej, poczekaj, że...
Ty. Gościu nawet zdjęcia od Basi dostał. Za dobrze ma. Chodź, ubrudziłeś mi spo spodnie. A, cię złapałem chyba czwarty raz. Zasłuchaj. Ja tutaj mam podbierak, nie? Chciałbym go użyć dzisiaj. No, rozkręciło się to wieczorem, widać, nie? Ale mnie zaskoczył przy jedzeniu. Rozlałem picie, przewróciłem telefon. Ech, ale spoko. Fajnie, że był. Jemy dalej, pewnie będzie jeszcze jeden, nie? Smacznego. W trakcie końcówki posiłku brania już nie było, więc byłem po dokładkę. Jeszcze dwa. Trzeba dać rybom szansę, wiecie. Może akurat. Smacznego. Pomogło. <laughs> O! Gorące. Wiedziałem, to jest jakaś klątwa. Chyba też kleń, tak czuję po walce. Jedną pieczareczkę zdążyłem zjeść, jedną. Podniesiemy cię? Podniesiemy. Chyba troszkę mniejszy niż poprzedni, ale nic. Też ładny. Od razu wypuścimy, rzucamy. Bo to jedzonko bardzo dobre wyszło, wyjątkowo. Uciekaj, gościu. Ja szykowałem, Basia grillowała. Wyszło idealnie. To co? Smacznego dalej. Ewidentnie się rozkręciło i to niestety, jak zwykle, na sam koniec.
O! Wyszło. <laughs> Było w zaczepie. Tutaj było branie jeszcze w trakcie jedzenia. No i nie ma kukurydzy. Klinuje mi się gdzieś koszyk w tym zaczepie, więc to raczej ryba i branie było takie dosyć delikatne niestety. Robimy chyba tak. Taki jest plan na razie. Plan A. <laughs> Robię jeszcze porzucie. Zakładam kukurydzę tylko. Robię porzucie i zaczynam pakować sprzęt, bo późno, daleko od domu. Cały dzień właściwie nad wodą, albo cały dzień z myślą o wyjeździe nad wodę. A przecież jutro też ktoś musi na ryby pojechać, nie? Jak sobie tak teraz o tym myślę, to się zastanawiam, dlaczego nie zrobiłem sobie przyponu z push stopem, wiecie? Skoro i tak wiązałem nad wodą, ani by mi ta kukurydza nie spadała, ani nic. Ech. Albo dlaczego nie łowiłem na pelet? Albo na jakąś kulkę. Hm. I dlaczego nie mam rosówek? No jeszcze dużo przede mną w tym roku na rzece. Robi się ciemno, Basia już uciekła do samochodu, bo strasznie zimno. Kończymy, bo, no bo trzeba. Nic się już nie wydarzyło. I nawet jeszcze w trakcie dwa razy przerzuciłem, bo strasznie długo się zbierałem. Daleko mamy do samochodu. Natomiast nie, ryby już nie. Ale tak jak mówiłem, wyjazd na takim pełnym, pełnym luzie. Bez absolutnie żadnej spiny. Majówkowo, grillowo, do wypoczynku. I fajnie, bo jakieś rybki i tak były, nie? Gdybym był skupiony na łowieniu i bym tak połowił, to bym nie był zadowolony. Ale z racji, że chodziło dzisiaj o pełen luz, naprawdę spoko. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego filmu.